Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam jajecznicę na maśle z serkiem wiejskim. Tak jak widzicie, mamy przygotowane już wybite 4 jajka, już je trochę doprawiliśmy tu solą i pieprzem. Mamy serek wiejski, masło, sól, pieprz, no i szczypiorek. Także zapraszamy do obejrzenia filmu, jak będziemy przygotowywać tą jajecznicę. Tu Hania do pokrojenia ma tym razem tylko szczypiorek, który za chwilę dodamy do jajek, prawda?
I masło, tak?
I to razem wymieszamy i będziemy na rozgrzaną patelnię położymy troszeczkę masełka, dodamy, no i będziemy to tutaj smażyć. Szczypiorek już tutaj Hania dodała do jajek. Teraz je delikatnie tutaj wymieszamy z tym szczypiorkiem, prawda? No i przystąpimy do smażenia. A następnie, jak już tak lekko się nam tutaj zetną te jajka, to wtedy dodamy serka wiejskiego. Teraz właśnie tutaj Hania już nastawiła naszą patelnię tak na siódemkę na naszej płycie. No i poczekamy chwilkę, aż nam się tutaj masło rozpuści i będziemy tutaj dodawać nasze jajka z szczypiorkiem. No i na końcu, tak albo w połowie już smażenia, dodamy serek wiejski. Tutaj jajka już ładnie nam się ścięły. Teraz przy takim ostatnim etapie smażenia właśnie tu Hania dodaje serek wiejski. Jeszcze chwilę to podsmaży razem z jajkami. Także to chwileczkę jeszcze potrwa i za chwileczkę Wam zaprezentujemy już gotowy nasz produkt. Już chwilkę nam tutaj się podsmażyła ta jajeczniczka z serkiem wiejskim.
Prawie jest gotowa.
Jest już prawie gotowa. Chwilę poświęciliśmy na to podsmażenie, żeby odparowała nam ta śmietanka pasteryzowana.
Śmietanka pasteryzowana.
I teraz jak widzicie, fajnie to już wygląda, już nie ma tej śmietanki praktycznie i za chwilę będzie gotowe do podania. A oto już nasza gotowa jajecznica na maśle z serkiem wiejskim. Mamy nadzieję, jak zawsze tutaj z Hanią, że spodobał Wam się ten pomysł na przygotowanie w ten sposób jajecznicy. Życzymy Wam smacznego, pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do kolejnych filmów na naszym kanale.
Smacznego. Pozdrawiamy.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.